Hej, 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 co się dzieje? Kim ty jesteś?
Przepraszam, widział pan moją narzeczoną?
Chyba słyszałem stukot obcasów, jakby ktoś biegł w tamtą stronę.
W tamtą?
Tak.
Dziękuję.
Kim jesteś? Czemu jesteś w moim pokoju i dlaczego uciekłaś sprzed ołtarza?
Nie krzycz, proszę. On może nas usłyszeć.
O co tutaj chodzi?
Nie sądziłam, że ten facet ocali mi życie. Jestem Rachel, a to moja historia. Pozwól mi tu zostać. A gdy sobie pójdzie, obiecuję, że ja też zniknę.
Czekaj. Jeśli nie chcesz być rozpoznano, musisz się przebrać.
Okej, ale... To znaczy... Racja. Ale nie mam innych ciuchów.
Proszę, łap. Chyba nie twój rozmiar, ale nada się.
O. A gdzie peleryna? Ej, gdzie ona jest? Może tutaj. Gdzie ją trzymasz?
Jaka peleryna?
No Supermana! Wiesz, uratowałeś mnie, więc... Jesteś moim Supermanem.
O, w takim razie
<laughs> Jesteś moim wybawcą, więc... No.
jestem Supermanem.
O. Supermanie.
A, tak.
<laughs> Wybacz, to trochę dziwne, ale dzięki za...
Tak.
Rety, strasznie mi głupio. Dziękuję za... Tak.
Mhm.
Cóż, <clears throat> ja na pewno ci to wszystko zwrócę i dorzucę szarlotkę. Znaczy, upiekę specjalnie dla ciebie.
Powiedz, dlaczego uciekłaś sprzed ołtarza?
O, przebiorę się. Wybacz, wiem, że to twój pokój, ale <clears throat> czy mógłbyś się odwrócić?
A, jasne, ja tylko... Wybacz. Tak.
Cóż, dzięki. Dzięki.
Richard.
<laughs> Richardzie, dziękuję, że niczym Superman.
Tak.
Przepraszam bardzo, strasznie mi głupio. Widziała pani może moją narzeczoną?
Właściwie nie.
Nie. Dziękuję.
Chyba powinieneś wracać do pokoju. Ja tu zostanę.
Nie, nie, jest okej. Ja lepiej zostanę tu z tobą.
Dlaczego tu jesteś? Robisz to z litości, prawda?
Niekoniecznie. Twój narzeczony wpadł do mojego pokoju z bronią.
Znałam go dopiero od kilku godzin, ale czułam się przy nim tak dobrze, jakbym znała go od zawsze. Nie chciałam się z nim rozstawać.
Dlaczego uciekłaś sprzed ołtarza?
Po prostu stchórzyłam tyle.
Widziałem twoje plecy. On ci to zrobił?
To wszystko wina Charlotte.
Co? Chyba... Wybacz, nie rozumiem. Co?
Ja za długo trzymałam ją w piecu, przypaliła się. Te siniaki to kara za to.
Dlaczego nie odeszłaś?
Dlatego, że gdy się poznaliśmy, byłam tylko zwykłą sprzątaczką i wtedy pojawił się on. Randki, prezenty, wielkomiejski świat. To było jak bajka o Kopciuszku, który spotkał księcia. Tak wyglądało to na zewnątrz.
Dobry wieczór panu. Nie widział pan może mojej narzeczonej?
Dlaczego nikomu nie powiedziałaś?
Bo to pan idealny na zewnątrz.
Nie. Dziękuję.
Gdy jesteśmy sami, zmienia się nie do poznania.
To wystarczające, by odejść.
Och, naprawdę? A może to cena, którą warto zapłacić?
Nie jesteś jego własnością. Nie jesteś mu nic winna. Bądźmy szczerzy. Każdy facet byłby szczęśliwy, mogąc się z tobą umówić.
Mówiąc szczerze, to dawno nie byłam na randce.
Uuu, to się wkopałaś.
Co? W sekundzie zamienił schowek na bieliznę w idealnie romantyczną scenerię. Poczułam się jak nastolatka i na chwilę zapomniałam o wszystkim. W tamtej chwili byłam naprawdę szczęśliwa. Chciałam, żeby to trwało wiecznie. I zanim się zorientowałam, zasypiałam już w jego ramionach. O, rety, ja... Dobrze, że nikt nas nie nakrył.
Właściwie to była tu pokojówka. Dałem jej spory napiwek.
O, dzięki. Przepraszam cię za wszystko. Musiałeś spać na podłodze zamiast w wygodnym łóżku.
O, to było miłe. Ale musisz odzyskać suknię, a ja muszę opuścić pokój, więc...
Jasne. Wybacz, że cię zatrzymuję.
Nie, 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 nie. Chciałbym cię zapytać... Czy pójdziesz ze mną?
Co? <clears throat> Dokąd?
Do mojego miasta. I mojego domu. I mojego życia.
To było jak uderzenie pioruna. Dokładnie te same słowa usłyszałam już kiedyś od mojego męża. A jeśli Richard okaże się taki sam?
Wybacz, nie, i ja nie mogę. Richard, zrozum. Boję się.
Czego?
Mam sporo na głowie, rozumiesz, mam obowiązki, muszę zwrócić sukienkę do sklepu.
Tak, jasne, rozumiem. Chciałem ci pomóc tylko, no wiesz, zapomnieć. No więc... Mam nadzieję, że to był wyjątkowy dzień. Tak wyjątkowy jak ty. A teraz czas na mnie. Pa.
Tak. A jeśli to moja bratnia dusza? Jeśli to nie przypadek, że zapukałam do jego drzwi, a jeśli wyobrażam sobie zbyt wiele? Nie, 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 nie. Przy moim byłym nigdy w ten sposób się nie czułam. Czy to znaczy, że właśnie straciłam miłość życia? Boże, daj mi jakiś znak. Richard! Hej! Richard! O! O! Był tu jakiś mężczyzna?
Wyszedł przed chwilą. Nabałaganiliście w schowku.
Przepraszam. Richard! Richard!
O, skarbie, tu jesteś. Szukałem cię dosłownie wszędzie. Chwileczkę, panie kierowco.
Hej! Nie dotykaj mnie!
Będę robił z tobą, co tylko zechcę. Wyciągnąłem cię wtedy z tego żałosnego grajdoła i dałem nowe życie. Należysz do mnie.
Nieprawda!
Beze mnie nic nie znaczysz, więc nawet nie próbuj uciekać. Szukasz swojego wybawcy? Nikt cię nie uratuje. Właź do auta.
Nie! Nie!
Dokąd jedziemy?
Pan nieznajomy. Znów się spotykamy. Razem z narzeczoną wracamy do domu.
Zostaw ją.
<laughs> To nie jest dobry pomysł. My się kochamy. Bardzo.
Znów próbujesz zgrywać idealnego męża? Mnie na to nie nabierzesz. Jeśli natychmiast jej nie wypuścisz, odwiedzę twoich przyjaciół, rodzinę, współpracowników. Każdy w tym mieście dowie się, jaki naprawdę jesteś. Zrujnuję ci reputację i życie. Wyraziłem się jasno? Jesteś żałosny. Nawet nie zauważyłeś, że ci go zabrałem.
O, gliny, w samą porę.
Nie. Nie. To niemożliwe. Nie, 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 nie. Nie, nie.
Wyłaź!
A!
Wszystko w porządku?
Teraz już tak.
Dobra.
Hej, skąd się tutaj wziąłeś? Miałeś wracać do domu.
Tak, ale mnie okłamałaś.
Ja?
Obiecałaś, że upieczesz mi szarlotkę.
Och.
I nie odejdę, dopóki jej nie spróbuję.
No cóż, w takim razie jestem gotowa pójść z tobą wszędzie. Nawet na koniec świata.
O,
Mój super Richardzie. W tamtej chwili zrozumiałam, że najważniejsze w życiu to nie bać się zaryzykować. A jedynym lekarstwem na zranioną duszę jest miłość.